Tajemnicza paczka. Mi się radio nie odezwał. Jakaś bomba czy co? Boję tego otwierać, kurwa, bo ja nie wiem, co to jest. Właśnie nie wiem, co to... Kurwa. Myślałem, jak mówię, jak, yy... Myślałem, że to kolega tutaj, bo to dwie osoby szły. Nie wiem, może to mój kolega idzie, kurde. Trzy osoby wysiadły z samochodu. Co to jest jakieś pyszne kropka p l? Pyszne kropka p l. Kurde, coś... No nie, no jakiś... Co to dostaję? Jakieś elementy, co to... Jakieś złomy dostaję, co to jest? Kurde, co to, co to jest? Co to ma być w ogóle? Kto, co mi to w ogóle wysłał ktoś? Co to jest? Ja pierdykam. To normalnie bomba wygląda. Jakiś stary router. Jakiś olej. No, jakiś dowcipniś mi wysłał. Normalnie to wygląda jak bomba. Jakaś szczoteczka do zębów. Co to ma być? Prezerwatywy? Normalnie ja tego nie powinien otwierać, bo to jakaś elektronika jest. Nie wiadomo, czy to nie wybuchnie. Kurwa. Jakiś ro- router. Pewnie zepsuty. Nie wiem, nie wiem, co to ma znaczyć.
Zasada mówi: zapomnij starą zasadę. Użyj nowego esencjonalnego sosu
To jest <laughs> jakiś dowcip wysłał. Jakiś wężyk do pompki od roweru.
esencjonalny
Olej.
i bez żadnej.
Nie wiem, ktoś sobie jakieś głupie jaja robi, no.
Nowy esencjonalny.
Naprawdę nie wiem, co to... Hmm. Gniazdo zapalniczki.
Samsung. Spuchnięta bateria. Do jakiegoś telefonu. Jakieś bezużyteczne rzeczy. Kabel. Może się przyda do... Ja nie wiem, czy działa. No to strach, bo jakby jak, jak bomba to wyglądało. Co ja dostałem? Tu jakiś olej. Ten kurier też w jakiejś dziwnej porze przyszedł. Tu jakieś elementy. Nie wiem, co to w ogóle za jest, jakieś części. Od czego to jakby od jakiegoś gramofonu, czy co? Jakaś elektronika. Czy router. Co nie powiem. Tylko za to, że bomba jest, ja nie wiem. Kurczę, jakaś elektronika. Jakiś przełącznik. Mówię, co to? Szczoteczka do zębów. Złamany klucz. Brzydzę się jak jakieś cudo szczoteczki. Prezerwatywy, to jest chyba najciekawsze. Durex. <laughs> Ktoś miał poczucie humoru.